Firma WIŚNIOWSKI jest polskim producentem bram, ogrodzeń i stolarki. Proponujemy nie tylko zamknięcie pomieszczenia, ale również ogrodzenia terenu i najważniejsze jest to, że produkujemy sami. Mamy wiele technologii zlokalizowanych w naszej siedzibie głównej w Nowym Sączu. Posiadamy własne ocynkownie ogniowe, ocynkownie galwaniczne, jak również malarnie proszkowe. Po prostu mamy, mamy przyjętą zasadę, że produkt od początku do końca powstaje u nas, czyli od zaprojektowania przez biuro konstrukcyjne, które na dzień dzisiejszy liczy dziewięćdziesięciu konstruktorów, poprzez finalny wyrób, który dojeżdża do klienta ostatecznego. Nasza oferta kierowana jest do wszystkich osób, które chcą mieć najwyższej jakości produkt w swoim domu lub na swojej posesji. Będą to projektanci, będą to wykonawcy i będzie to oczywiście najważniejszy dla nas odbiorca, klient indywidualny. Staramy się łączyć nasze produkty w kolekcje. Proszę zobaczyć tutaj za mną po prawej stronie widzimy bramę garażową, drzwi zewnętrzne do domu, jak również bramę wjazdową, bramę ogrodzeniową. Proszę zobaczyć, że wszystkie te produkty są w jednym kolorze, jak, jak również staramy się, aby ich design, ich wygląd był również jednolity. W nowym roku przygotowujemy się do wejścia nowych produktów do naszej oferty. Rok dwa tysiące czternasty oceniam jako rok bardzo dobry, bardzo udany. Natomiast zakładamy, że będzie duży progres również w roku dwa tysiące piętnastym. Polski konsument, polski odbiorca to naprawdę wymagający partner. Wymagający partner, bowiem my Polacy znamy się na tym, co chcemy kupić. Idąc do punktu sprzedaży, my już wiemy, jakie ten wyrób powinien mieć parametry, jaki powinien mieć kolor, jak powinien być zamontowany. Dzięki temu mamy dużą przewagę nad wieloma innymi odbiorcami z innych krajów, bowiem zdając sobie sprawę, jakiego wyrobu oczekujemy, po prostu wybierzemy produkt najwyższej jakości. Pełną ofertę naszej firmy, firmy WIŚNIOWSKI, możemy znaleźć na w w w kropka wiśniowski kropka p l. Tam jest szereg zakładek przeznaczonych zarówno dla klienta indywidualnego, jak również dla odbiorcy profesjonalnego, którym w tym przypadku będą na przykład architekci.